Nazywam się Katarzyna Koziak, jestem szefową Zakładu Immunologii, Biochemii i Żywienia na Wydziale Nauki o Zdrowiu Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Byłam kierownikiem projektu, którego celem było zbadanie właściwości substancji znanej klinicznie, to jest pochodna prostaglandyn, do leczenia łysienia androgenowego. Nasz zespół razem z kolegami z kliniki dermatologii pokazał jako pierwszy na świecie, że analog prostaglandyn, któremu nikt wcześniej nie dawał szans na skuteczność, działa. To, co pokazaliśmy dzięki wsparciu projektu, projektu Inkubator Innowacyjności Plus, to mechanizm molekularny skuteczności. Pokazaliśmy również, że, tak jak się zresztą tego spodziewaliśmy, substancja nie przenika przez skórę, więc mamy minimalne ryzyko działań niepożądanych, ono jest praktycznie zerowe. I też dzięki wsparciu finansowemu zapewnionemu przez projekt mamy szansę na bardzo dobrą ochronę patentową naszych wyników. Centrum Transferu Technologii wspierało nas w projekcie od dnia pierwszego do ostatniego. To dzięki zespołowi C T T zespół uzyskał finansowanie, dzięki zespołowi C T T projekt został rozliczony, dzięki zespołowi C T T ścieżka związana z rozliczeniem projektu, czyli raportowaniem, nawet korespondencją z rzecznikami patentowymi, była ścieżką łatwą. To zazwyczaj są czynności, które nam, naukowcom w zespole, przysparzają sporo zgryzot. Tym razem było jak po maśle.